Gdy myślimy o ikonicznych postaciach w historii kina, jedno imię przywołuje wspomnienia o złotej erze Hollywoodu. Mowa o Lauren Bacall, niezapomnianej aktorce i modelce, która na trwałe wpisała się w historię przemysłu filmowego. Amerykański Instytut Filmowy docenił jej talent, umieszczając ją na 20. miejscu wśród najlepszych aktorek wszechczasów. Składa się na to zarówno jej niezwykła kariera, jak i osobiste losy, które splotły się z najznamienitszymi wydarzeniami w Hollywoodzie. Początki Bacall w świecie filmu mają miejsce w latach 40. XX wieku, kiedy to za sprawą swojego debiutu na Broadwayu trafiła do branży filmowej. Jej pierwsza rola w wojennym dramacie Mieć i nie mieć z milenijnym Humphreyem Bogartem zachwyciła nie tylko widzów, ale i krytyków. Młoda aktorka szybko stała się partnerką jednego z największych amantów tamtych czasów, a poza ekranem ich miłość okazała się równie pasjonująca jak w filmach. Bogart, zachwycony jej talentem, ostatecznie poślubił Bacall, a ich związek stał się jednym z najważniejszych momentów w historii kina. Wielu zna Bacall jako niezapomnianą gwiazdę, która nie tylko grała u boku legendarnych aktorów, ale również świetnie odnajdywała się w takich rolach jak w kultowej komedii Jak poślubić milionera, gdzie wystąpiła obok Marilyn Monroe. Niestety, nie zawsze było jej łatwo. Po śmierci Humphreya Bogarta w milenijnym roku 1953 jej kariera przeżyła kryzys. Mimo wielkiego potencjału, na wiele lat zniknęła z wielkiego ekranu, wciąż jednak próbując wrócić do łask producentów. W kolejnych latach jednak odnajdywała się w różnorodnych produkcjach, zyskując uznanie za swoje występy. Warto zaznaczyć, że chociaż Bacall osiągnęła status ikony amerykańskiego kina, długo nie mogła doczekać się upragnionej nominacji do Oscara. Dopiero na przełomie lat 90. udało jej się zdobyć to wyróżnienie za rolę drugoplanową w filmie Miłość ma dwie twarze, co było przysłowiowym gwoździem do trumny w jej długotrwałej walce o uznanie w tej branży. Przełomowy moment dla Bacall nadszedł w roku 2010, kiedy to otrzymała honorowego Oscara za całokształt twórczości i wkład w rozwój kinematografii. To było czwarte lata przed jej śmiercią, która miała miejsce w roku 2014, kiedy to Bacall odeszła w wieku 89 lat. Nie wszyscy znają jej historię ukazującą szeroko pojętą tematykę tożsamości. Lauren Bacall przyszła na świat jako Betty Joan Perske. Była córką żydowskich imigrantów z Polski, którzy osiedli w Stanach Zjednoczonych po II wojnie światowej. Jej ojciec, William Perske, był sprzedawcą, natomiast matka, Natalie, pracowała jako sekretarka. W okresie dzieciństwa rodzice Bacall rozwiedli się, co miało ogromny wpływ na młodą dziewczynkę. W związku z tym, że praktycznie nie utrzymywała kontaktu z ojcem, zmieniając nazwisko z Perske na Bacall, nazwisko matki, w którego dźwięku dodano literę L. Bacall borykała się także z problemami związanymi z akceptacją swojego imienia, co prowadziło do wymuszenia na niej zmiany wizerunku. Jej kariera, choć tragiczna w niektórych momentach, okazała się także inspirującą i fascynującą podróżą, która trwała przez niemal całe stulecie. Niezapomniana, niezwykle utalentowana, Lauren Bacall to symbol hollywoodzkiego glamuru, a jej dziedzictwo wciąż inspiruje nowe pokolenia aktorek i aktorów.